Sam powinienem był pilnować tych zabawek.
O, współczuję ci, ale uważam, że niepotrzebnie się obwiniasz.
Zabrał wszyściuteńkie zabawki, które zrobiliśmy.
Nawet te zabawki, które pilnowały magazynu.
To co, zrobimy nowe?
To by nam zabrało kilka lat, a my mamy tylko 3 dni. Za 3 dni gwiazdka.
Obawiam się, moi drodzy, że w tym roku nie będę rozdawał zabawek.
Owszem, jeśli się poddamy.
Rudolf ma plan, zgadza się? Tak. Mów, co wymyśliłeś.
Może uda nam się przed świętami pojmać złodzieja zabawek i odebrać mu łup.
Bardzo pięknie, tylko jak złapać tego podstępnego łobuza?
No właśnie, bardzo dobre pytanie. Jak go złapać?
O, może ktoś wczoraj wieczorem zauważył coś dziwnego?
Zauważyłem.
Co takiego zauważyłeś?
Kiedy wczoraj wieczorem czytałem, coś rzuciło cień na moją książkę. Wyglądało to jak wielka piłka do rugby, ale pomyślałem, że mi się przywidziało.
Ho, ho, ho.
Rzuca na zabawki urok.
Właśnie! Najpierw je czaruje, a potem porywa. Że też wcześniej na to nie wpadłem.
A może sprawdzilibyśmy, czy nie zostawił śladów?
Chodźmy na miejsce przestępstwa.